No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj taki krótki filmik chciałem wam zrobić, jak przyrosła marakuja. Marakuja edulis, czyli passiflora, inaczej zwana też męczennicą. Tak wygląda roślinka. Wstawię wam pod filmem linka, jak wyglądały, bo to w zasadzie to są dwie roślinki wsadzone w tą kastrę. Podlinkuję wam film, który na wiosnę wsadziłem do tego dwie roślinki takie no dużo, dużo mniejsze, z których jedna miała kwiat. Oczywiście z tego kwiata nic nie było, ale później jeszcze roślina zakwitła, wydała owoce. No i trzy już mam w domu, zostały zjedzone, ale tutaj też chciałem się z wami podzielić, jak ona wygląda i jak wyglądają oczywiście owocki na tej roślinie, bo jeszcze z tego, co dzisiaj znalazłem przy przestawianiu, to jeszcze dwa owocki wiszą na roślinie. Także słuchajcie, roślinka ma około 2 metrów, przerosła już mnie. Całą ją tutaj schowałem z tą kasterką, z drabinką. Zaraz wam pokażę, jak wygląda z drugiej strony. Naprawdę przyrosty przerosły moje oczekiwania. Widocznie dobrze jej było na tarasie, we wschodzącym słońcu sobie stała. Tutaj jest strona, którą była dosunięta do ściany ta roślinka. Jak widzicie, wspina się tutaj po tej pergolce. No i teraz poszukamy owocków. Ja już dobrze wiem, gdzie one są, także nie będziemy za długo szukać. Zobaczcie. Jest pierwszy owocek. Piękna marakuja. Weźmiemy ją do domu, zważymy i zrobimy degustację. Tu jest pierwsza, a tutaj gdzieś była druga, ale to musimy poszukać, bo nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu. Gdzieś tutaj z tej strony. O, jest, ale słuchajcie. Widzicie, ta jest jeszcze zielona. Więc ja ją zostawiam. Niech ona sobie wisi i niech jeszcze dojrzewa. Tak wygląda. Kurczę, czyżby było więcej, bo jeszcze mi się wydawało, że gdzieś widziałem drugą, ale to może była ta zielona. No dobra. W każdym bądź razie trzy sztuki tak się troszkę pomarszczyły. Spadły tutaj na ziemię, także je A, jest, zobaczcie, o, hurra. Jest kolejna, czyli kurczę trzy zostały na tym. Dobrze widziałem. No widzicie, ta też jest chyba dojrzała, chociaż ona jest jeszcze taka twardawa.
Więc na razie myślę, że do degustacji zerwiemy tą. Ona jest taka miękkawa. I zobaczymy. Kurczę, jak to oderwać. No nic, zrobimy to razem. Ciach. Poszło. Tak wygląda. No i co? Widzimy się. Zważymy ją, zobaczymy, jaka jest duża. No i będziemy próbować. A to mnie roślinka zaskoczyła, zobaczcie, no. Tu jest jedna zielona i tu druga jeszcze wisi. Dojrzała niemalże. No ciekawe, spróbuję tej, jak będzie smakować. Jak będzie dobra, to tą drugą też zerwiemy do zjedzenia. Także widzicie, warto taką roślinkę sobie wyhodować, choćby po to, żeby pojeść swoich swojskich marakuj. A druga sprawa, zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Ona naprawdę zdobi taras, zdobi. Pięknie wygląda. Rozrasta się, no bo to jest takie pnącze na wszystkie strony. I te liściorki takie ładniutkie, zieloniutkie są, a kwiaty jeszcze piękniejsze. Także polecam Wam tą roślinkę do uprawy u siebie. No i tyle. I widzimy się na próbowaniu tego owocka. No więc jesteśmy w domu. Jak widzicie, sprzęt już mam przygotowany. Marakujki również mam przyniesione. Tutaj jest ta, którą zrywałem razem z Wami na filmie. Tutaj miałem trzy sztuki takie, które po prostu znalazłem na ziemi pod krzakiem. Czyli jak widzicie, one po prostu jak dojrzały, to same opadły. Tak mniej więcej jak ten owoc, takie marakuje można kupić w sklepie. No ja niejednokrotnie się spotkałem. One były bardziej pomarszczone niż ta, którą tutaj mam, a mniej troszkę niż ta. No i teraz sobie rozkroimy obydwie. Pokażę Wam, jak wyglądają w środku. No i spróbuję, jak smakuje ta, że tak powiem, mniej pomarszczona, bo te dwie już zjadłem i były przepychota. Bardzo dobre. Także teraz zajmiemy się rozkrojeniem. Może troszkę powiększymy. O. Odstawię ten talerzyk, podstawię tutaj deskę i w pierwszej kolejności ciachniemy tą suchą.
Ciach. No i zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda swojska marakuja. Powiem Wam, że te owoce są ode mnie z 30-40 cm, a już czuję ich zapach intensywny. Naprawdę dla mnie to jest rewelacja. W ogóle te ze sklepu nie mają porównania do takich marakui, które się samemu wyhoduje i spróbuje. Naprawdę to jest coś pięknego, taką marakuję sobie zjeść. Dobra, teraz rozkroimy drugą. Tą tutaj odłożę na talerzyk i rozkroimy sobie tą drugą. Ciekaw jestem, jak będzie taka mniej dojrzała, mniej wyschnięta wyglądać. One mają bardzo twardą tą skórkę. O kurczę, powiem Wam, że challenge jest, wyzwanie. O, poszło. No i mamy drugą. Zobaczcie, jaki krwawy nóż. <laughs> No. Mamy przekrojoną drugą. Już wyostrzam. Zobaczcie, jak przecudnie to wygląda. A zapach jest, powiem, że tak, że tej jest trochę mniej intensywny niż tamtej, która już była taka wysuszona. Zaraz weźmiemy. O, jeszcze tu Wam pokażę razem. Tak wygląda ta bardziej zasuszona. No, jak ją tylko wziąłem tutaj bliżej, to już czuję ten intensywny zapach, więc myślę, że ta była trochę za wcześnie zerwana, ale zaraz jej spróbuję i zobaczę i Wam powiem, czy warto właśnie taką zrywać, czy czekać, aż tak podeschnie, bo te podeschnięte naprawdę są przepyszne, naprawdę bardzo mi smakowały. O, tutaj położymy tą. I ja sobie zaraz, to znaczy tą już jadłem, więc nie będę na wizji tutaj próbował. Spróbujemy tej i powiem Wam, czy też smakuje tak dobrze, jak już ta dojrzała, czy troszkę gorzej. Zobaczymy. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Powiem Wam, że też jest bardzo dobra, ale ta jest zdecydowanie lepsza. Więc najlepiej poczekać, aż same spadną z krzaka i dopiero je zjadać. O, pokażę Wam tą, która spadła z krzaka, ale zapach. Normalnie tutaj czuję zapach. Za 30-40 cm ode mnie łyżeczka, ja czuję ten zapaszek. No i ta jest słodziusieńka.
Naprawdę rewelacja. Więc słuchajcie, jak będziecie mieli taką marakuję, będzie Wam dojrzewać na krzaku, to zaczekajcie z tą, aż będzie pomarszczona jak ta. Ta jest dużo słodsza i dużo lepsza w smaku niż taka, bo ta jest dojrzała, ale jeszcze jest trochę kwaskowata, a to jest normalnie cukiereczek. Tak jak już to mówiłem wcześniej i będę powtarzał cały czas, że warto samemu uprawiać własne owoce egzotyczne, bo zapach i smak takiego owoca wyhodowanego samemu nigdy nie równa się do takiego owoca, który jest kupiony w sklepie, ponieważ on jest zrywany dużo wcześniej, żeby mógł do nas jeszcze dotrzeć niezepsuty. Także polecam Wam uprawę marakui, bo naprawdę są przepyszne. No i trzeba o tym pamiętać, że trzeba mieć minimum dwa krzaki, bo one muszą zapylać się nawzajem. Trzymajcie się, na razie. Cześć.